Cześć kochani! Chcę Was zaprosić na nietypową Wigilię pracowników Fundacji Ukraina. Jesteśmy teraz na magazynie Fundacji Ukraina przy ulicy Tęczowej, gdzie wspólnie pakujemy zestawy żywnościowe dla ofiar e, rosyjskiej agresji. Taką dzisiaj mamy imprezę, ogrzewamy się grzańcem, mamy też pizzę, no i oczywiście naszych fajnych pracowników, którzy stwierdzili, że najlepszy sposób na obchodzenie Wigilii będzie takie charytatywne pakowanie paczek żywnościowych w ramach projektu Help You a Package.
Chcę bardzo podziękować wszystkim darczyńcom, którzy już wsparli, firmom, które wspierają nas na co dzień, takimi jak U P C, Divinity, Nokia, szkołom, które się dołączyły do akcji, darczyńcom, osobom fizycznym, każdemu, kto nas wspiera. To, co teraz robimy, robimy dla osób najbardziej poszkodowanych przez rosyjską inwazję na Ukrainę, osób, które zostały w Ukrainie i walczą o przeżycie, walczą o swoje życie, o swoje, życie swoich bliskich i dzieci. Wspieramy obwody, które są najbliżej frontu. Zachęcam do dalszego wspierania naszej akcji.
Przypominamy, że każdy z Was może wesprzeć nasz projekt Help You a Package. Zapraszamy do naszej zbiórki na zrzutka kropka p l w ramach projektu Help You a Package. Oczywiście też zapraszamy samodzielnie zebrać taki zestaw według instrukcji, którą znajdziecie na naszej stronie internetowej. I tutaj dostarczyć taki zestaw do naszego magazynu. Oprócz tego mamy swoją własną zbiórkę Save Ukraine, gdzie możecie zrobić darowiznę z tytułem Help You a Package.